It's all in time. It's all in time, you say. We're gonna find a way. It's all in faith. Believe and away. But I don't believe a word you say. So just take me by the hand, let's walk right into love. Yeah, take me by the hand, let's walk where we belong.
Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Witam Was z Milicza, spod wagonika, gdzie była otwarta ścieżka rowerowa Ryszarda Szurkowskiego.
It's all our choice, I say.
Potem pokażę Wam tutaj jeszcze, tam jest bodajże chyba pomnik, muszę go znaleźć. A ja dzisiaj znów na Singiel Speedzie, bo oczywiście znów coś wymyśliłem w Superiorze i czekam na tą <laughs> część. Jechałem z Wrocławia do Milicza i z Milicza tu będę odbijał na Dolinę Baryczy, nad te wszystkie stawy, jeziorka, na te punkty widokowe.
Just take me by
Myślę, że fajny jakiś film wyjdzie. Także jeszcze raz Was witam dzisiaj z Doliny Baryczy.
yeah, take me by the hand, let's walk where we belong. And if you choose not to and leave my heart on fire, may all your days be bright and your dreams come true. No time is wasting. Too many nights are anticipating. So let's stop this waiting. Let's stop this fight.
Sama przyjemność jazdy. Kapitalnie.
Szkoda tylko, że zaczęło coś wiać znów. Przez całą drogę do Milicza kurczę, prawie nie było wiaterku, a teraz się ruszył. Pewnie jakaś zmiana pogody znów będzie. Ale jest tu bajecznie. Wilgotny ten piaseczek. Fajnie się jedzie. Ale zobaczcie, jaka pustka. Nie ma nikogo. Nikogo nie mijałem. Chyba jeszcze za zimno. <laughs> Jest 10 stopni tylko. Ludzie ostatnio przyzwyczajeni do ciepłych dni, to teraz nagle nie chce się nikomu wyjść na zewnątrz. No i jesteśmy pod starą gajówką. Ale fajne. <laughs> Ale ślicznie. Bajecznie. Stara Gajówka, ośrodek przyrodniczy PT PPP.
Farðu hægt, læðstu hljótt, þessa fáförnu slóð. Enginn veit hvað fyrir finnst á stað sem sökkt er undir haf. Hú, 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 hú. Ná. Hjúfraðu um þig á hlýjum stað, í svörtu myrkri leynist glóð.
Hlauptu burt og líttu aldrei við. Er skrímslin stíg úr hellum sínum. En hvernig sem lífið leikur sér að mér, þá man ég alltaf eftir þér. Og hvað sem verður af sálu mína lagt.
Stanąłem tutaj, żeby wam pokazać, jak wyglądają ścieżki rowerowe w Dolinie Baryczy. Zobaczcie, jak sobie można śmigać. Popatrzcie się. Proszę. Ja akurat jadę tam, między jeziorami. Da się zrobić? Da się zrobić. No fajnie, naprawdę super, super to jest zrobione. Między tatarakami, między trzcinami, no kapitalnie, kapitalnie. Kapitalna nawierzchnia, każdym rowerem, no nawet bym się skusił tu nawet szosą jechać. Bo śmiało można na oponach 28C sobie jechać, a już nie mówiąc o nim, to na spokojnie. Naprawdę można sobie tutaj przepięknie spędzić dzień na rowerze. Ślicznie.
Coś niesamowitego, no. Jaki odpoczynek, no dzisiaj to jest <laughs> przepiękna ta trasa jest, naprawdę coś pięknego. Sorry znów za dzisiejszy <laughs> spontan, ale naprawdę no coś pięknego, no nie wiem, już więcej nic nie mówię. <laughs> Muszę stanąć, bo nie da się. Nie da się po prostu jeździć. Człowiek by normalnie stał i się patrzył. I kolejna dróżka. Jak tu nie kochać Doliny Baryczy? O! Poszły. Proszę, to wszystko mówi za siebie. Popatrzcie.
Słuchajcie, moje mili, tu chyba się z wami pożegnam na tej przepięknej trasie między dwoma jeziorami. No przepiękna, przepiękna. No i efekt jest taki, że tak to jest, jak się człowiek zapomni. Jest prawie godzina 16, a ja mam jeszcze ponad 50 km do Wrocławia. Także jak wyjadę tylko z tego przepięknego miejsca, to zrobię konkretny trening. <laughs> Zauroczony tą trasą. No coś pięknego, coś pięknego. Na pewno tu wrócę. Podejrzewam, że nawet w tym roku właśnie na gravelku trasa Doliny Baryczy na single speedzie. No i dał radę, spokojnie. Stoi tam, czeka na mnie. O, będzie cię czekała droga niezła na Wrocław. <laughs> Dobra, <clears throat> nie chce mi się żegnać z wami, <laughs> ale normalnie no muszę. Dochodzi do godzina 16, ja jeszcze mam ponad 50 km do Wrocławia, także Chyba mnie chwyci niestety, ale już noc. Dobrze, że mam lampki, także można śmigać. Dobra, <laughs> trzymajcie się, na razie, hej, cześć.
So quit rolling your eyes at me. You know as well as I do, we got something special going on. Why not try to make less mess out of it? I know we're waiting to explode, a disaster waiting to happen. But you're the first one I like so much that I've forgotten the reasons why. So won't you jump, baby, jump? Just take a leap with me. Yeah, won't you jump, baby, jump?